Dałeś tą kasę? Zajebiście.
Czemu ty mnie rozjeżdżasz, kurwa?
To jest Sputnik.
Pierdalaj.
Czekaj, ja go rozbiję tego frajera. Już nie ma auta. Niech się je frajer jebany. Zaraz go kurwa zabijam śmiecia. Pruje się PD, to czekaj, to zaraz zginie śmieć.
Może nie napierdalaj, bo Five Guard cię naje.
Nie, nie, luzik, więc to używać. Już to mam obcykane, wiesz? Do chłopa bombią. Co za pojeby. Czemu oni te bombią, co pojęć ludzie? Gdzie tu jest? Shoot vehicle jest. Ale ta myszka, ten scroll jest tak, to myszka zjebana, nawet tym. No jeden nie żyje jak coś.
Dobrze. Dobrze, bo on chciał mnie zastrzelić, zajebać się miał. Chciał mnie.
Już nie żyje frajer jak coś.
Jeden w banku jest tu. Przebiera się, uważaj.
To w banku nie ma szans. W banku nie ma szans.
Zaraz wyjdzie, on wyjdzie.
Luzik. A jego kolega już nie żyje, frajer. To pojedziemy tutaj tego, na lotnicho. Teraz ten Bobby zdycha jak coś.
Kurwa, ty... Co to za
Nie wiem, nie wiem.
Pierdolę.
A kurwa.
Czekaj.
<laughs> Ja.
Pruje się pecisko.
A jak zmieniać na przykład czym nawalasz do niego?
To dla nas powoli, wiesz?
<laughs> Te auta latają jak kurwa jaszczur po klatce.
Ej, czekaj, czekaj.
Ileż?
Nie leży. A nie, nie leży.
Co jest? On jakoś to zbagował.
Nie, nie, to się po prostu takie, to właśnie takie zjebane jest. Raz trafia, raz nie trafia, raz zabija, raz nie zabija.
I karetka tam, kurwa. Gdzie ty jesteś?
Mnie tutaj tylko auto się dowiesz, bo miałem car dealera przypadkowo.
Aha.
Już nie żyją wszyscy jak coś, tamte frajery. Dawaj, jedziemy, pakusie. My dwóch łysych, jak takie typowe trolle.
No.
Dawaj, zdupcamy stąd. A już każdy nie żyje z tych medyków.
<laughs> Teraz to zobaczę na Freekamie.
Lipne jest coś, tak właśnie tak się to baguje, że te auto zabijają, raz nie zabijają. No to masz takie opcje, abyś tak sobie zobaczył, no to tam większość jest banowalnych opcji, nie? Czekaj, wiem co robię.
Jebane. Na chuj we mnie wjeżdżacie, mam wam rozjebać łeb.
Zamknij ryja.
Nie da radę, poczekaj. Okej, usunięte auto.
Tak.
Poczekaj. Podejmujesz go fraja?
Tak. Jadę tylko za nami, ja się tym rozpędzę, kurwa. Skoczę na drugą stronę.
Nie żyje jak coś.
Dobrze. Dawaj go lód.
Już lecę na niego, czekaj.
Ej, frajerze, co ci się stało?
Chyba leży, nie?
No to zaraz jeszcze ludzi tutaj.
I ty nas miałeś rozjebać, ty? Kurwa, pecicho. Ty taki byłeś produktywny, a teraz na mordę leży.
No i ziomek, masz bana, bo zabierasz jedzenie.
A twoja matka jest kurwą, próbuje się dostać na pizdę, synu kurwa kiepa. Czekaj.
No to ja tak miałem na tym, jak metę przerabiałem, wiesz? W sensie po prostu gościu do mnie, że
Wydaje się auto?
Nie, nie, nie.
widziałem, że
Chciałem zrobić entity literal, właśnie to raz działa, raz nie działa. <clears throat> Ty widzisz, temu usnęło tego Infernusa i go rozjebałem samochodem, nie? Tam jechała dwójka typów i nagle to nie działa. O ty szmato! Co ona tak szybko jechała? Pakuj się, byku.
Gdzie ty jesteś? W którym?
W tym tutaj. No bądź CSP, nie?
Aha.
Nie odinstalowałem. Ja ty, ale jajca. Ale this.
Za przygłup auto mu spierdoliło, ja jakie ma to.
Kumasz? Na starej socjalce, to ja tu wszędzie permy miałem. Kumasz? A co jest?
Ja ci to mówiłem, to mi nie wierzyłeś.
Ale jakie to ma prawo w ogóle?
Nie wiem.
Prawo k***a Marcin?
No jest, nie, to jest prawo tego. Świata dajta. Tu leż tym jak coś, ja goltuję. Co się stało, byczku?
Prawo k***a Neo.
Ty mordynie, co się stało?
Przejechał mnie śmieć.
No dawaj bachę lecimy, ty. Dawaj na baszkę.
Dawaj, dobra.
Tylko jeszcze te niebezpieczne itemy wezmę, te takie te wody. <laughs> I quita walnął.
Niebezpieczne żeby ja ty wody. Nie.
To jest dobre, chłop dostaje z samochodu. Czekaj, co jest? Jakiś Marcin gdzieś tu był, przed chwilą widziałem. Gdzie te cicho jest?
Maciek Koński jest, kurwa, 270 metrów od nas.
Czekaj, co za... Jakiś ped jedzie. O Boże, jakie auto szybkie ma. On leży na pisie. Usadzony leży.
Który, jaki nick?
Maciek, Maciek, ja do niego podjadę normalnie już.
Spectate.
Lewo, lewo, lewo. Już sam o nim mówiłeś przed chwilą.
Ja to się tepnąłem do niego już.
Tobie to działa? Mi to nie działa na przykład.
Ej, Maciek! Maciek!
Ty, Maciek, wbij lądowy.
A czemu ja spadłem na ziemię, nie mogę się podnieść?
Maciej!
To dostał.
Weź mnie kopnij.
Wbijesz górkę? Wbijesz górkę?
Kopnij mnie, kopnij mnie.
Mam antyluja.
Kurwa, jak wstać? O.
Masz ragdola. Coś kliknąłeś. Musisz odkliknąć coś. Byku, dawaj góra. Mordini moja kochana, piękna.
Na górę w tym momencie.
Coś kliknąłeś, jakiegoś ragdola. Pod czymś zbindowany jest ragdoll. O, usunę typowe auto. Jakiś Bobby. To zaraz mu fragowi. Robimy smaka.
To auto to takie... <laughs> Kurwa, wie, co się dzieje już.
Kurw.
Niżej trochę.
No, nie. Tylko trzeba się trafić, nie?
O.
Pytanie, czy go zabiło, czy nie?
Nie, chłop ma luz z tym totalnie. Nie no, ej, to w ogóle nie zabija. To jest tak szybkie, że...
To jest pobagowane, wiesz? Strasznie.
Weź czymś innym spróbuj.
Luzik, już go mamy.
A, jebany scroll są.
No, muszę troszkę ogarnąć sobie nową w końcu. Jakiś gościu leży, ty bierzemy go?
Oj, bierzemy go! Panowie, bierzemy, bierzemy go. Bierzemy go w tym momencie.
Ty, byczku, wziąć się na Baśkę?
Potrzebujesz Basi, kolego?
Ty, balas.
Jakie pytania?
Balas na bachę ci wziąć? Mordini. Ale zjebałem. Klama jest już. Mordo, nie słuchajcie, włącz sobie struny głosowe, bo ci się wyłączyły. Strunki se popraw. Struniksy, głosowikse.
Halo, no i co robisz? Oddajesz to?
Mordo, ja ci to wezmę. Wezmę tego, medyka lokalnego. I ci to oddam, bo on to zbiera te itemy normalnie, nie?
Nie, nie zbiera, oddajesz to, czy chcesz polecieć? Dobra.
Wiesz, co mi się podoba?
Zamknij ryja.
Podoba mi się lot, kurwa, na Majorę. Trzymaj się.
17:95.
Zamknij ryj. Ale
Ściany.
Czym przez ścianę?
pozakuwamy ich, ty, dawaj. Chodź ich
A!
Pozakuwasz ich.
pozakuwamy.
To dawaj. Ty tą dwójkę, ja tą dwójkę.
Czekaj.
Tylko tu jest jakiś guziec, jakiś...
Tak, poczekaj.
Ten niech wyjdzie. Weź go, weź, weź, nie zakuwaj, nie zakuwaj. Weź ich zagadaj, żeby wyszli, to są jakieś przygłupy.
Nie mogę wyjść do... Nie mogę wyjść z auta.
Ej, wyjdź, wyjdź.
Walimy, kurwa, 2 na 2, frajerze jebani.
Dawaj, dawaj, teraz.
Dawaj 2 na 2 walimy, ty. Ruda cipo.
Ej, nie mogę nic zrobić.
Pusty jest jak coś u mnie.
Soluwa na blokach, frajerzy? To ty, Bartek?
Dziękuję, że mnie zakuwasz.
<laughs> Ja cię odkułem, wiesz? Ja cię odkułem. Temu nie mogłem nic zrobić. O.
Nie, nadal nie mogę, mam te...
Stój, że na picie.
Ale...
Stój, stój, stój.
Ej, ale wiesz, jak to jest pobagowane? Nie, ty tego nie zrozumiesz, co się w ogóle stało.
Nie zrozumiesz tego.
Wiesz, co się stało?
Zabieram ci wszystko, co mam niby robić.
Byłem w bagażniku, kliknąłem F i mam teraz taką pobagowaną kamerę, że ja nie mogę nic zrobić. Nie, nie wiem, czy tak kiedykolwiek miałeś. Dać ci
Poczekaj, poczekaj. Chłop wyjdzie z samochodu i walę go na sukę.
O ładunek termiczny przyda mi się, dzięki.
<laughs>
Zakuwa mnie ktoś.
Ciebie?
Tak, pomocy. W środku mnie zakuwa.
Ej, no zakułeś.
W środku mnie zakuwa.
To poczekaj, poczekaj, stój, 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 stój. Weź mu kajdanki, weź mu kajdanki.
Kurwa, znowu mnie zakułeś.
Weź mu kajdanki, weź mu kajdanki, weź mu kajdanki.
On nie ma, on ma, dobra.
Odkuj.
Poczekaj, lutuję starą kurwę.
Dobra.
Lut tego i środkuję, luzik.
Ktoś mnie zakuwa, no.
Ale ja chyba quita muszę walnąć.
Ten pet ci zakuwa, bo jak ma otwarte kajdanki, to on. Puść go z rąk, puść go z rąk, puść go, puść go, puść go, puść go, to się odkuje, puść go, to się odkuje. Puść go, frajer, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. I uciekaj, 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 uciekaj.
To jest.
Te teraz się odkują, bo tu można normalnie otwierać kajdanki, będąc zakutym. Pakuj się, zdupcamy. Smarciksa bierzemy. Ten chłop tu w ogóle dobiegł, kumasz to?
Pierdolnij w ich autem może.
Ja pierd... Patrz tego chłopa, co... <laughs> O, nagle go zwróciło.
O.
Co robisz w ogóle na tej wyspie?
Siałsy. Usi.
Pierdolę.
A. Ja?
<laughs> Pierdzie.
No.
A nie pojawiło się coś?
Nie powiem, coś nie
Poddaj się. Oj, na solówkę bijemy.
no. No ale jesteś śmieszny. No to dawaj.
Ej, dawajcie chodź na solówkę.
No to dawaj. Ty, dawaj ich, dawaj ich.
To są trolle.
A widziałeś, co robili?
Zerwa.
Wiesz co oni no widzę, widzę.
No, wiesz
O, bo to są trolle, widzisz, co oni robią? <laughs> I auta lecą na łeb. <laughs> No są trolle. Czekaj, bo tu Beniu jakiś jest na lewo. Biegnie po drodze. Beniu nie żyje jak coś. Natanek, śmieć. Noż to Marcoń.
I adrenalina RP.
Zabiło go w końcu.
To jest Cage.
Klatka.
Kaj jeszcze zamknie się w klatce.
Buda. Buda taka.
To banable, nie?
No, zależy.
No, zależy.
Byczku na basie? Ty, adrenalina RP, Natanek.
Co?
Dawaj, dawaj na Basiu nie lecimy, dobra? Baśka by ci się przydała akurat.
Ej, medyk jakiś przyjechał.
Po niego jedzie.
Spokojnie, spokojnie! My już się nim zajmujemy.
Zajmujemy się tym.
My już się nim zajmujemy, spokój. I odjechał.
Proszę pana, on mi wszystko zabiera, on mi zabrał wszystko.
Śmieciu, prułeś się, zbombiłeś ten samochód, to się należy ci.
My już wszystko ogarniamy, spokojnie, on ma niebezpieczne przedmioty, proszę pana, spokojnie.
Ale no co ty gadasz?
Zabierzemy mu niebezpieczne przedmioty i go uleczymy, spokojnie. RKO mu zrobimy.
Lutuj go, lutuj, hawajska.
No lutuj go.
A ja nie mogę przejść tu przez to gówno, kurwa.
Daj mi kajdan.
Masz, ja ci dam jedno.
Daj.
Gdzie jest ten medyk?
Już do niego bie... Nie strzelaj w niego.
Obiega.
Nie strzelaj w niego, nie strzelaj w niego, nie strzelaj, bo ja podchodzę, nie
Nie, nie będę strzelał.
Dobra.
strzelaj.
Zakujesz go?
Co ty robisz?
Kuj śmiecia.
Zabieram ci niebezpieczne przedmioty.
Grożą mojemu życiu. Powiedz, one mi grożą.
Grożą mi moje kurwa życie jest zagrożone w tym momencie.
<laughs> Auta się tu palą. Styki się palą, karły się palą.
Ej, kumacie, że ja mu nic praktycznie nie mogę zabrać?
Napisał Natanek, ban kurwo! <laughs> Na lokalu OC.
Ja nie mogę mu zabrać opatrunku, radia, bodykama, apteczki i maski tlenowej. I mocny kurwa top.
To nie lutuj go, chodź. Zdupcamy dawaj. Ja to mam czwórkę, chodźcie.
Ciele ma mocny top.
Poczekaj, ja domluję, ja domluję, ja domluję. Usnęło auto.
Co jest, gdzie nasza fura?
Jakie maniki oni mają?
O Boga, Boga nas centralnie.
Dzień dobry, potrzebujecie pomocy.
The Hagus, no.
Dzięki, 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 dzięki.
Dwumasz? Kuj frajera.
Nie musisz w nich strzelać, on stoi w miejscu, nie strzelaj do niego.
Co to za diabeł?
Co tu się dzieje?
Diabeł.
Diabły rogate takie kuraluje.
Zniknęło mi kurwa, auto zniknęło.
Ty wyglądasz, mordo, jak Bahomet z tego, z obrazu tego, jak on się nazywa?
A, dobra.
Wyglądasz, mordo, jak Bahomet z obrazu tego króla.
Pozdro TikTok, pozdro TikTok.
Czemu masz heroinę, kolego? Wiesz, że to jest nielegalne na tej wyspie?
Pozdro.
No.
Tak, mnie to.
Weź się.
Pozdro TikTok, elo.
Pozdrawiamy.
Jaki facet TikTok. My nagrywamy na Discorda na Neona.
Nie wiemy, o co chodzi.
Na główny oficjalny.
Tak, jako. A chociaż
Ej, usuń furę.
To możesz oblizać.
Panowie, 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 proszę pana.
Usuń furę, usuń furę.
Oni wyjdą spokojnie, są debile.
Aresztujesz?
chociaż.
<laughs> Tak, już was odkuwam.
Jeremi, kurwa.
Ej, co tu się...
Odkuj.
Zsi pałę, kurwa, odgrywasz to poważnie.
Ej, Jeremi, Jeremi, siema Jeremi!
Jebane matole.
Kurwa, od śmieć.
Grają tu, kurwa, przygłupy. Ja na awku byłem, wiesz, bo mi skończyło się miejsce na dysku. Już usunąłem wszystkie pliki niepotrzebne i jadą koty dalej, spokojnie.
Patrz, ile tu jest zakutych ludzi. Patrz, co ja tu odjebałem.
Widzę właśnie, widzę, widzę. Pięknie, Bartuś. Ale panowie, stąd
Dawaj.
Kurwa.
się ulotnimy, dobrze?
No dobrze, właśnie ja tu w aucie już czekam.
To weź hawajską, ja się wytepam, dobra?
JD jesteś?
Ja jestem tu chłopu podlutuję.
Ej, przyjechali medycy, dawaj tu, Struczy.
Ale co, ich zabić, czy co?
No pa, chodź tu do mnie.
Gdzie jest Gdzie rozkuj?
Dalej, tu.
Ty na naprawkę, kurwa?
Już widzę, już widzę.
Siedź se w budzie przyjemna.
Usuń, usuń im to. Usuń im to.
Poczekaj, mam scrolla tej p***ce.
Znikam, ja znikam, panowie.
PJ ogarnięte.
Panowie, jestem od was, jestem od was.
Siema.
To jest adminka, adminka, adminka! PJ przypadek.
O, przez przypadek, proszę pani. Spokojnie. Spokojnie.
Ta gruba to jest adminka, nie bombie, nie bombie, nie bombie, nie bombie.
Zaraz zobaczymy.
Ej, chłop strzela do mnie z tej
Patrz, co jej zrobiłem, patrz.
Auto usuwam każdemu. Usuwam auta. Nikt tu nie ma aut, bombcie, nikt tu nie ma aut, nikt tu nie ma aut. Panowie, ja tam do was lutujemy ich frajerów.
Co ty odpierasz, śmieciu jebany? Jebut!
Łódka i pysk, stara kurwa. Twój kolega lewituje, bo jest frajerem jebanym.
Ty kurwa śmieciu
I siada kurwa na butle po waniszu.
jebany.
Kolega dobry ma komputerek, nie? Starego kurwa trupa. Do roboty i nowy kup. Albo weź jakąś pożyczkę na komputer weź. Bo takiego trupa myślę aż kurwa wstyd. Za karę ci robię kurwa jedną rzecz. Ci pokażę za sekundę. No i ja cię pecie. Mam nadzieję, że zginiesz.
Dobra, ja mam starą kurwę szmatę.
<laughs> To jest dobre, nie?
<laughs> Ej, jak działa tu noclip? Testowałeś? JD?
Macia, Macia szmata.
Nie wiem, czy działa no clip. Ona nie jest adminką, Madzia.
Ale to nie, to Bartek jest. Byku, na basie lecimy? Baśka? Dawaj, kur...
Chodź, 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 daj go.
Daj go, daj go.
Mogę mu pomóc?
Ta, luźno, luźno.
Ręce nie.
Ty, mordarz, masz jakieś boskie moce? Bo tu coś się odpiera, jakieś samochody latają. Ogarniesz to?
Mam kontakt z bogami, już ogarnia się.
Ale co, na rządowym jesteś? Na górze?
Słucham?
Na górze jesteś, na górze tam gadasz z bogami, czy gdzie?
No, powiedz.
Ta, nie, ta, niech se gada, pituje mnie, ludzi rozjeżdża i problem jeszcze ma, nie potrafi się odezwać, niech se gada, nie?
Co?
On mówi o tobie.
Ten rudy.
A nie, Rudy.
Ten, co leżał przed chwilą, co go podnosił.
Czekaj, bo zabójca ma kontakt z bogami, zobaczymy, czy rządowym jest coś.
Co się dzieje?
A rządowy jest pusty, nie.
Ja to wylutujesz.
Słucham?
To ten, co leżał, coś miał problem jakiś?
Nie, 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 on się...
Daj mi go, ja go do tego.
Aha.
Masz.
Uważaj!
Kurwa,
Dał mi one tapa.
spróbuj, kurwa.
Ty śmieciu do mojego kolegi strzelasz? Ale masz teraz kurwa karę, frajerze.
Z Maze Bank.
Stąd kurwa czy wyżej, frajerze?
Okej.
Pytam się. Stąd czy wyżej, śmieciu? Do kogo ty strzeliłeś?
Daj z Maze Banku, z Maze Banku.
Pytam się, kurwa, pecie, do kogo strzeliłeś?
No dawaj, kurwa, dawaj wyżej, dawaj wyżej, za mało mi.
Nie da się wyżej. Twoja matka ma takie diosy 40 cm, ale ja tak nie potrafię.
Za mało mi. Dawaj mi.
6 do 0 opierdalaj i leć, synu, kurwa. I się naucz, że do moich ludzi się nie strzela. I leć, śmieciu. Ale nie tak, ty miałeś lecieć, kurwo, psie.
No, zajebisty jesteś, nie zmieniaj się.
Wiem, dziękuję.
No, nie zmieniaj się.
No ty, śmieciu. Chodź tu, kotku, chodź tutaj, spokojnie. Ja się tobą zajmę, spokojnie.
Zajebisty jesteś, nie zmieniaj się. Nie zmieniaj się, kurwa.
Ja się tobą zajmę, spokojnie.
<laughs> Ale te panie było.
Ty co jest z tobą, śmieciu? Dawaj rządowy wbij. Wzywają cię. Jeremi RDM cię rządowy wzywa. On jest na awku. Ty na awku jesteś? To tracisz kurwa amunicję i klamę. Co o tym sądzisz? I jeszcze kajdanki. <laughs> I heroinkę. I jeszcze Mace Bagara na cię wita. Klipa co zrób medalem, byku. <laughs> To jest dobre. Będzie chłop w szoku. Ja pierd. Ty, byku. Byku. Byku, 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 byku. Wzywany jesteś.
Co jest, Jeremi?
Byku, wzywają cię rządowy.
Ta?
Ale seryjka ci mówię, byczku.
A to git, ta?
Ja bym cię nie oszukał.
Ta? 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 No ja wysiadam tutaj.
Dobra, co wychodź. Kasa kurwa leci kiepie. I chuj ci w dupę. <laughs> I kujta za już po lutnięciu. Co za mato. Nie mogę. Ten jak stoi na awku. Poczekaj, na rządowym jest? Pszczoła? Nie ma pszczoły, to go rzucamy z dachu frajera. Ty tu wbijasz? Nie odda?
Zarabijam, no. Albo pierdolę już.
Dobra, stąd go kurwa zrzucimy frajera. Byku, budź się kurwa. Pobudka. <laughs> I crash nagle.
A my się na jakim? My się tu poznaliśmy. Wiesz, że my się poznaliśmy na Neonie?
No. Ja wam dałem itemy wszystkie do RDMA.
No, no, no.
Dobry jestem, nie? Byczuś.
Co?
Ty ziomuś.
Co tam?
Strunki sobie popraw, bo się w ogóle nie odzywasz. Stój, stój mordo, stój. Chodź, pokaż coś ci, chodź. Atrakcję zrobię ci, chodź, zrobię ci atrakcję. Patrz. Czekaj, jakaś ty jest. Ty mordo jesteś?
Proszę został.
Mordini. Ta, dostał crasha. Kuję go freda, nie?
To jest Dragon?
Nie, to jakiś przegłup. Dobry, co się panu stało? Na basie go brać?
Okej, to mam fulla. I permanentny ban za cheater. <laughs>